Za kulisami rynku dzieje się więcej, niż w większości się wydaje i dzisiejszy dzień właśnie to pokazał. Bitcoin zszedł poniżej 98 tysięcy dolarów zaledwie w ciągu kilku godzin, ciągnąc przy tym resztę rynku za sobą. Ale to już pewnie wiesz i ja tobie nie będę mówić, co tutaj ile spadło, ile urosło. Nie o to tutaj chodzi. Nasza rola polega na tym, aby wykorzystać to, co się aktualnie dzieje i właśnie na tym się dzisiaj skupimy. A jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy lub jeśli oglądałeś poprzednią analizę, to wiesz, że ostatnio wyznaczyliśmy bardzo, bardzo konkretne strefy, które właśnie zostały osiągnięte. Jeśli byłeś na bieżąco, to nic, co dzisiaj się wydarzyło, nie powinno Ciebie zaskoczyć, ponieważ formacja byczej flagi, o której prawie nikt nie mówi, bardzo wydajnie się sprawdza. Widzimy na wykresie jednodniowym, jak idealnie zeszliśmy do tego oporu, z którym ta formacja miała do czynienia tutaj, tutaj oraz tutaj. To właśnie teraz od tego oporu idealnie wręcz zaczynamy się odbijać, co wskazuje na to, że ten poziom wkrótce może zamienić się w poziom wsparcia. Tym bardziej ta niebieska linia, którą tutaj widzisz, to jest EMA 50, czyli średnia krocząca, która wskazuje na siłę trendu w takim ujęciu średnioterminowym i również można ją traktować jako opory i wsparcia. I tak się składa, że teraz idealnie od niej zaczęliśmy się odbijać, co jest jeszcze bardziej wyraźne na wykresie 4-godzinnym. To ten opór stanowił idealny punkt odbicia się, tak jak zresztą to było przy takim pierwszym, pierwotnym spotkaniu się ceny z tymże poziomem, wówczas oporem, a teraz wygląda na to, na tych mniejszych interwałach, jak coraz wyraźniej ten poziom zamienia się we wsparcie, co jest jak najbardziej byczym sygnałem w perspektywie krótkoterminowym, ponieważ omawiamy po prostu ostatnie, najbardziej aktualne ruchy. Jednak to, co teraz widzisz, to jest wszystko, co omówiłem w poprzedniej analizie. Jednak teraz dorysowałem jeszcze tą taką przecinaną linię i myślę, że to może być bardzo ważny, kluczowy poziom, który również może się okazać przydatny w najbliższym czasie. I teraz, jeśli połączymy sobie dwa ostatnie lokalne dołki, a nawet i trzy, jeśli weźmiemy pod uwagę ten knot, który miał tutaj miejsce po wejściu w naszą zieloną strefę, to wygląda na to, że mamy coraz więcej takich czynników, które sprawiają, że cena ma coraz to większe wsparcie w okolicy, w którą właśnie weszliśmy i szybko, jak widać po tym knocie, wyszliśmy. Więc nie dość, że mamy opór zamieniający się we wsparcie, mamy EMA 50 oraz kolejny poziom wsparcia, który już jest widoczny w takim średnioterminowym ujęciu, ponieważ sięga aż 10 października. Dlatego jeśli pociągniemy go sobie jeszcze dalej, to z pewnością może się przydać w niedalekiej przyszłości. Ale co wpłynęło na tak duże i nagłe spadki? Otóż prawdopodobnie dzisiejszego dnia mogłeś już usłyszeć o DeepSeek. O co z tym chodzi? Od razu, oczywiście po zrobieniu researchu, wrzuciłem analizę aktualnej sytuacji pod kątem DeepSeeka i sobie teraz na szybko tutaj omówimy, co miało miejsce. Więc DeepSeek to jest swego rodzaju konkurent dla czatu GPT od OpenAI i za tym DeepSeekiem jest odpowiedzialna firma High Flyer Capital Management, która została założona w 2015 roku i do dzisiaj prawdopodobnie nikt z naszego otoczenia o niej nie słyszał. Ogólnie rzecz biorąc, to jest chiński fundusz hedgingowy, który zarządza aktywami wartymi około 8 miliardów dolarów. Co nawet nie tylko dla USA, jak i na skalę światową, jest to dosłownie igła w stogu siana, tak jak jest tutaj napisane. No i co firma hedgingowa ma do DeepSeeka oraz ogólnie branży AI? Tak się składa, że fundusz ten skupiał się na opracowywaniu i wykorzystywaniu algorytmów tradingowych opartych o sztuczną inteligencję. I od niedawna, bo od 2021 roku, fundusz ten zaczął w praktyce wykorzystywać sztuczną inteligencję do tradingu. Natomiast w kwietniu 2023 roku ogłosili, że chcą tworzyć własny niezależny organ do researchu AGI, czyli Artificial General Intelligence, czyli coś, do czego każda wiodąca firma AI aktualnie dąży. Jest to, jak sama nazwa mówi, niezależna sztuczna inteligencja, czyli technologia dosłownie jak z Terminatora, ale to jest oddzielny temat. Natomiast fundusz ten nie chce stworzyć jedynie tradera ze sztuczną inteligencją. Celują oni w większą skalę, nie skupiającej się dookoła tylko działalności tradingowej. I tak się składa, że miesiąc później powstał kontrowersyjny DeepSeek, jednak wówczas to on nie był tak kontrowersyjny, jak jest dzisiaj, ponieważ pozyskał jedynie 4 miliony dolarów dofinansowania, co porównując tą kwotę do konkurentów DeepSeeka jest jedynie drobnymi. Jednak pod koniec grudnia wydali już swój model językowy R1, a zbudowanie go zajęło tylko 2 miesiące i kosztowało około 6 milionów dolarów. A myślę, że dzisiaj już każdy słyszał, ile to miliardów jakiś OpenAI potrzebuje i na ile jest wyceniany. I była to na tyle ciekawa sytuacja, że nawet prezes Microsoftu poruszył ten temat na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos. I tak już za chwilę przechodzimy do sedna sprawy, ponieważ uznano, że aktualnie firmy przepłacają, jeśli chodzi o rozwój AI. I to jedno zdanie ma bezpośredni wpływ na to, co aktualnie się stało. A tutaj niżej jeszcze wrzuciłem kilka testów, które dosyć wyraźnie pokazują, że model R1 od DeepSeek jest o wiele bardziej wydajny od aktualnie wiodących modeli AI. Jednak skupmy się na liczbach. Tak jak mówiłem, to OpenAI zbiera kapitał w miliardach, a będąc bardziej konkretnym, to prawie 18 miliardów dolarów w 10 rundach finansowania i aktualnie wycena tej firmy wynosi około 157 miliardów dolarów, przy czym ma 22 razy więcej pracowników niż DeepSeek. I jeszcze ważna kwestia, to DeepSeek jest open source, czyli każdy może zaglądnąć do jego kodu i to jedno zdanie również proszę Ciebie zapamiętaj, ponieważ przyda się nieco później przy wykorzystywaniu aktualnej sytuacji na rynku do naszej finansowej korzyści, a po to właśnie tutaj jesteśmy. A no i w tym wszystkim to DeepSeek jest darmowy oraz o wiele bardziej wydajny, raz jeszcze pod kątem finansowym, o wiele, czyli o 96% tańszy w utrzymaniu niż ChatGPT. I to poniekąd zmienia zasady gry, ponieważ jednym z takich argumentów przeciw rozwoju sztucznej inteligencji jest fakt, że nie jest to ekologiczna technologia i jak się okazuje teraz, to jeden z tych argumentów może zostać odłożony na bok, ponieważ obiektywnie mówiąc jesteśmy jeszcze wcześnie w rozwoju tej technologii i to, co teraz tutaj widzisz, to fakt, że jeszcze mamy duże pole do rozwoju, a co za tym idzie, do innowacji. I w to wszystko, co teraz usłyszałeś, przekłada się na popyt na tą aplikację, który nawet przewyższył ChatGPT i aktualnie zajmuje pierwsze miejsce w App Store, zaraz nad ChatGPT. Ok, to wszystko brzmi fajnie i może i ciekawe dla niektórych, ale co z tego?
A to z tego, że rynek amerykańskich akcji technologicznych negatywnie zareagował na chińską konkurencję. Nasdaq zanotował 5% spadki, a tak zwane chip stocks, w których przoduje Nvidia, to mowa już tutaj o kilkunastoprocentowych spadkach, jeśli mówimy o ich wycenach przed otwarciem rynku. A gdy technologiczne akcje na rynkach tradycyjnych mocno obrywają, to kryptowaluty również, ponieważ są one poniekąd skorelowane. I tak, to właśnie stąd wzięły się aktualnie spadki. Natomiast pójdźmy jeszcze o krok dalej, ponieważ wszystko, co tutaj omówiłem, to omówiłem to nie bez powodu i zaraz przejdziemy sobie do wszystkiego po kolei, ponieważ patrząc szerzej na całą tą dzisiejszą sytuację, to trzeba przyznać, że Chiny zdominowały to, co Ameryka budowała przez lata. Przypominam, 6 milionów dolarów, 2 miesiące, 200 pracowników. A w ostatnim czasie, bo tydzień temu, Donald Trump ogłosił 500 miliardów dolarów inwestycji w sztuczną inteligencję w Stanach Zjednoczonych. A wiadomo, że Stany nie przejdą obojętnie obok tego, co Chiny aktualnie robią z AI oraz DeepSeekiem. Zatem bardzo możliwe jest, że te 500 miliardów dolarów zostanie jeszcze bardziej efektywnie wykorzystane, niż mogłoby to mieć miejsce jeszcze dosłownie wczoraj. I tak jak tutaj zwieńczyłem cały ten post, że to, co aktualnie się dzieje, można poniekąd porównać do wyścigów w kosmos, gdzie Rosja, Stany i Chiny ścigały się między sobą technologicznie. Kto pierwszy tam wyląduje na Księżycu, poleci w kosmos i rzeczywiście wróci w jednym kawałku. No to teraz na naszych oczach dzieje się podobna sytuacja, tylko tym razem mówimy o technologii sztucznej inteligencji. Co więcej, to za 2 dni, już w środę, ma dojść do spotkania FOMC i sprawa jest o tyle ciekawa, że na razie prawdopodobieństwo, że stopy procentowe zostaną utrzymane na tym samym poziomie, wynosi 97,3%. Natomiast w poprzednim materiale, który wrzuciłem na ten kanał, wynosiło to wówczas jakieś 99,5%, jeśli dobrze pamiętam. Więc co się stało? A stało się to, że Trump uznał, że aktualne stopy procentowe są za wysokie, co po prostu zwiększa prawdopodobieństwo, że na przykład pod koniec roku te stopy mogą być o wiele niższe niż jeszcze kilka tygodni temu można było się spodziewać. Zatem szczególnie w środę warto być na bieżąco, warto mieć ustawione stop lossy przy jakichś krótkoterminowych pozycjach. Myślę, że możemy dużo się dowiedzieć, ponieważ na chwilę obecną prawdopodobieństwo stóp procentowych na 10 grudnia tego roku ocenia się 32,7%, wskazując na to, że stopy będą między 375 a 400 punktów bazowych. Co prawda już wcześniej dowiedzieliśmy się, że te stopy procentowe będą cięte, zresztą już jesteśmy po jednym z tych cięć, to i tak rynkiem może bujać, zmienność może być zdecydowanie wzmożona, natomiast w takiej dłuższej perspektywie to globalna płynność, czyli ta metryka M2, którą teraz widzisz, może wznieść się na jeszcze wyższe poziomy za pomocą właśnie tych niższych stóp procentowych, które Po prostu w takim dużym streszczeniu oznacza, że kapitał w Stanach Zjednoczonych przynajmniej będzie o wiele bardziej dostępny, a co za tym idzie tańszy w pozyskaniu, a co za tym jeszcze dalej idzie, to zmniejszający się indeks dolara, co będzie sprzyjać aktywom w parze do dolara, czyli na przykład taki Bitcoin, którego odwrotna korelacja z DXY jest bardzo wyraźna. Tutaj globalna płynność, za którą Bitcoin również podąża, już zaczyna zawracać, o czym mówiłem w poprzednim materiale, a te wzmożone cięcia stóp procentowych mogą wskazywać na to, że będzie jeszcze rosła ta globalna płynność. A tak się składa, że Bitcoin dotychczas lagował około 2-3 miesiące za tą globalną płynnością, a to jest bardzo ważna i zdecydowanie niedoceniona metryka, z którą warto być na bieżąco. Więc idziemy dalej. Ostatnio w temacie Donalda Trumpa oraz jego ostatnich poczynań, to ogłosił oraz prawie że od razu wdrożył masowe deportacje nielegalnych imigrantów do ich krajów, na przykład takich jak Kolumbia, która w ostatnim czasie powiedziała, że ich nie przyjmie, na co Trump odpowiedział, że nałoży cła i taryfy na kolumbijskie produkty i te taryfy były na tyle wysokie, że jednak oni postanowili, że już tam przyjmą tych nielegalnych imigrantów powrotem do siebie, więc to szybkie, wydajne rozwiązanie konfliktu pokazało, że Trump po prostu robi to, co mówi, co stawia naszą branżę kryptowalut w jeszcze lepszym świetle, ponieważ oprócz samej inwestycji 500 miliardów dolarów w infrastrukturę AI, to Trump, jak już zresztą na pewno wiesz, bardzo pozytywnie wypowiadał się odnośnie regulacji oraz następnych konkretnych ruchów, jakie podejmą Stany Zjednoczone po jego wejściu jako głowa państwa, co sprawia, że perspektywa długoterminowa tego rynku stała się jeszcze bardziej bycza. I tak jak w tym oddzielnym już poście napisałem, że na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o tokeny AI, to stawiam aktualnie na TAO, a po dniu dzisiejszym TAO jeszcze bardziej zyskało w moich oczach, ponieważ infrastruktura, na której opiera się technologia BitTensora, właśnie jest open source, tak samo jak DeepSeek, co pokazuje samo w sobie, jak duży jest popyt na technologię open source i co więcej, to pierwotnie OpenAI, jak sama nazwa zresztą mówi, również miało mieć otwarte źródło oraz miało być organizacją non-profit. To tak się składa aktualnie, że no nie do końca tak jest. Zatem załapanie się TAO, który już na rynku kryptowalut jest jednym z liderów, to widzę tutaj potencjał, że może załapać jeszcze więcej wiatru w żagle, tym bardziej po ostatniej korekcie z około 750 dolarów nawet na 361 i gdy reszta rynku w dniu dzisiejszym spadła o kilkanaście, nawet kilkadziesiąt procent, jeśli mówimy o różnych altach, to tutaj na TAO widzimy dużą siłę. Tak, tutaj nieco spadliśmy z 460 na 387, no to można powiedzieć, że momentalnie wybiliśmy 430 dolarów. I teraz jak wejdziemy na w pełni darmowego Telegrama, który oczywiście podlinkowałem poniżej pod tym filmem w opisie na samej górze, to tutaj rozpisane są moje zakupy TAO, którymi się dzieliłem Bardzo transparentnie wraz z poziomami cenowymi oraz potwierdzeniem, że rzeczywiście takiego zakupu dokonałem, to nawet patrząc po datach tych wiadomości, pierwsze zakupy sięgają grudnia 2023 roku i na przestrzeni zeszłego roku dalej akumulowałem TAO i dotychczas nic nie sprzedałem. Natomiast w ostatnim czasie, tak jak widać po ostatnich wiadomościach, zacząłem się nieco wyprzedawać z altów, głównie z UP, który ostatnio urósł 20%, wskakując na jakiś $1,20. To właśnie tutaj sprzedawałem kolejną partię i wcześniejszej sprzedaży dokonywałem na podobnych poziomach, było to 18 stycznia i po uśrednianiu wszystkich zakupów to aktualnie zysk wynosi razy 2, czyli plus 100%. Z ekosystemu Solany również sprzedałem aż 50% mojej torby Ray z projektu Raydium, który również jest m.in. DEX-em na Solanie, tylko tym razem było to przy zysku około 6,5x. Natomiast z trendu AI to sprzedałem 1/3 torby zarówno FET, jak i WLD. Więc jak możesz się domyśleć, to ja dosyć wyraźnie zmniejszam swoją ekspozycję na ekosystem Solany, przy czym po raz pierwszy zacząłem realizować zyski z długoterminowego longa na Solanie z dźwignią 3x. Widzimy tutaj, że jakieś 90% tej pozycji ja już zrealizowałem. Resztę zostawiłem i traktuję to bardziej jako swego rodzaju moonbag. Ostatni raz byczo wypowiadałem się na temat Solany oraz sugerowałem po prostu wchodzenie z małym longiem było przy tej żółtej linii, którą tutaj wyznaczyłem. Można sobie to prześledzić na poprzednich materiałach, które tutaj wrzucałem. Natomiast na chwilę obecną nie widzę więcej argumentów za tym, aby Solana miałaby bardziej grzać w takim krótkim terminie. Rajd Solany w tym roku był potężny, a po tym jak Trump zlączował własnego memecoina właśnie na Solanie, to był bardzo mocny zapalnik dla mnie, aby w końcu w tym cyklu realizować część moich długoterminowych toreb. Natomiast jeśli miałbym ponownie interesować się Solaną w perspektywie dalszych inwestycji, to nałożę tutaj kolejną magiczną kreseczkę i jeśli sobie ją tutaj pociągniemy, to wyznaczymy bardzo wyraźny poziom wsparcia, który może być nadal aktualny i na chwilę obecną wygląda raczej na to, że cena będzie ciągnęła właśnie te rejony. Co więcej, to wskaźnik OBV, na temat którego również nagrałem cały oddzielny materiał, jest to bardzo dobry wskaźnik, który, jak się wykorzystuje go z głową, to potrafi być świetnym narzędziem. To ostatnie spadki, które są bardzo wyraźne na tym wskaźniku, wskazują na to, że ten trend spadkowy może zostać utrzymany, a ten szybki, dynamiczny wzrost został szybko zgaszony, szczególnie na tym wskaźniku, który często mówi więcej niż nawet sama cena. Tym bardziej, że jeśli włączymy sobie mój autorski wskaźnik, to zobaczymy tutaj bardzo wyraźny sygnał zakupowy, również dookoła tych stref, o których mówiłem wcześniej, oraz bardzo wyraźne, najsilniejsze sygnały sprzedażowe tutaj w okolicy szczytu. Jak widać, sugerowanie się między innymi tym wskaźnikiem ładnie zaowocowało i w opisie pod tym materiałem przypominam, że ten wskaźnik jest do odebrania W pełni za darmo. Natomiast aktualne ceny zdecydowanie różnią się od tych, przy których pisałem te wiadomości i dzieliłem się swoimi ruchami, więc jeśli chcesz być na bieżąco, to zapraszam na tego Telegrama. On nazywa się LCC, jest w pełni darmowy, tak jak mówiłem, każdy może dołączyć i moje zakupy długoterminowe to jest jedynie ułamek tego, co możesz tutaj znaleźć. Oprócz tego, że kładę tutaj duży nacisk na edukację, to również masz na przykład do odbioru tutaj mój autorski wskaźnik, którego możesz używać na każdym interwale oraz na każdym altcoinie. Więc jeśli takie coś Ciebie interesuje, to tak jak mówiłem, zapraszam do linku poniżej pod tym filmem. Tam zostawiłem instrukcję, jak dołączyć i nie jest to nic trudnego. Idąc dalej, to w ciągu ostatniej doby zlikwidowano ponad 900 milionów dolarów pozycji lewarowanych, z czego zdecydowana większość, czyli 825 milionów dolarów, było w longach, co raz jeszcze jest bardzo dobrym, krótkoterminowym sygnałem, ponieważ jeśli zerkniemy sobie na te słupki, które graficznie przedstawiają stosunek likwidacji longów, czyli te zielone słupki, do czerwonych słupków, czyli likwidacji shortów, to widzimy, że prawie za każdym razem, gdy dochodziło do takich nieproporcjonalnych likwidacji longów do shortów, to były to zazwyczaj okolice lokalnego dołka i nie zdziwię się, jeśli będzie tak raz jeszcze. Całe to zamieszanie z DeepSeekiem wydaje mi się, że to jest po prostu taki krótkoterminowy szum oraz okazja na wyczyszczenie rynku z przelewarowanych pozycji, co bardzo wyraźnie pokazuje ten wykres. I widzimy, że ostatnim razem, gdy doszło do takiej likwidacji, miało to miejsce, gdy Bitcoin kosztował 101 tysięcy dolarów, po czym poleciał nawet na 109 tysięcy dolarów. Wcześniej przy 94 tysiącach dolarów, jeszcze wcześniej to nawet na niższych poziomach doszło do takich nieproporcjonalnych likwidacji. Jest to bardzo ciekawa zależność, na tyle, że postanowiłem podzielić się moją całą strategią tradingową, właśnie wykorzystując likwidację, czyli wtedy, gdy likwiduję dużą część rynku, to my wtedy wchodzimy w pozycję. Jednak wiem, że to może brzmieć prosto, to w rzeczywistości jest inaczej, dlatego jeśli temat Ciebie zainteresował, to odsyłam Ciebie właśnie do tego tutaj materiału na tym kanale. Teraz taka ciekawostka. Nasza Polska jest na 5. miejscu pod względem bitomatów, prześcigając przy tym El Salvador. I to jest bardzo ciekawy news, ponieważ jak już zresztą wiesz, to od niedawna w życie weszła MiCA, czyli dosyć rygorystyczne regulacje odnośnie rynku kryptowalut w Unii Europejskiej. Jednak mimo to, to branża się rozwija i to okazuje się, że szczególnie u nas dobrze ma się sytuacja. No ale dobra. Porozmawialiśmy sobie wcześniej o dużych inwestycjach w technologię AI, natomiast jeśli byłeś na bieżąco z rynkiem, gdy dowiedzieliśmy się o tej ogromnej inwestycji, to może kojarzysz, że altcoiny z trendu AI w ogóle nie zareagowały, co dla mnie było taką trochę czerwoną lampką, która jednak mówi za tym, żeby być ostrożnym. Natomiast bardzo ciekawy news również wyszedł przedwczoraj i mianowicie chodzi tutaj o potencjalne eksplorowanie technologii blockchain przez Elona Muska po to, aby sprawić rząd USA bardziej efektywnym, wydajnym oraz transparentnym. No i tak się składa, że technologia blockchain jest trochę idealna właśnie pod taki zabieg i jeśli rzeczywiście takie coś miałoby wejść w życie, to mogłoby być to o wiele bardziej byczym newsem niż sama inwestycja w branżę AI, która, jak już widzieliśmy wcześniej, wcale nie ruszyła rynku kryptowalut. Natomiast rzeczywiste używanie technologii, na którym bazuje cały nasz rynek i to nie przez byle kogo, nie przez byle jaką instytucję, no to po prostu może być dobrze. Natomiast jeden z największych argumentów przemawiającym za tym, że perspektywa średnioterminowa nie jest aż tak bycza jak krótkoterminowa i długoterminowa, to właśnie niedźwiedzia dywergencja na wskaźniku RSI, która wskazuje na to, że po prostu siła trendu maleje wraz z coraz to wyższymi poziomami. Widzimy, że od tego tutaj momentu regularnie osiągaliśmy wyższe poziomy na Bitcoinie i było to wtedy, gdy RSI osiągał coraz to niższe poziomy, co może wskazywać na większą korektę w średnioterminowym ujęciu, czyli powiedzmy, że nawet kilka tygodni od teraz warto będzie szczególnie się skupić i być uważnym, tym bardziej, że rzekomo aktualnie już znajdujemy się w jednym z najbardziej byczych środowisk pod względem cykliczności, ponieważ pierwszy kwartał, szczególnie dla Ethereum, a co za tym idzie dla całego rynku altcoinów, powinien być sprzyjający, to na chwilę obecną wydaje się, że tak nie jest. Natomiast do końca pierwszego kwartału zostało jeszcze około 2 miesiące. To trzeba przyznać, że alt seasony w trakcie aktualnej hossy były bardzo wybiórcze, co przemawia za tym, że jednak w tej hossie zasady są kompletnie inne niż w przypadku poprzednich cykli. I jednym z takich głównych wniosków, które chciałbym tutaj przekazać, to fakt, że jest to hossa traderów. Czyli nie mówię tutaj o jakichś day traderach, co muszą cały czas siedzieć przed ekranem, natomiast trzymanie długoterminowe zdecydowanej większości altów, to ten cykl pokazał, że się po prostu nie opłacało. Oczywiście z pojedynczymi wyjątkami, a cały czas zwiększająca się liczba nowych tokenów, dosłownie z dnia na dzień, dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy nowych tokenów powstaje. Z tygodnia na tydzień są nowe trendy, nowe narracje, to ten kapitał jest o wiele bardziej rozłożony po całym rynku niż skupiający się na konkretnych pozycjach. Jest to bardzo dynamiczny cykl. W związku z tym aktywne rozgrywanie tego rynku zarówno na altcoinach, jak i na samym Bitcoinie jest czymś wskazanym. To po prostu mówią liczby, pokazują to wykresy altcoinów, ale też nie chcę, żebyś się nie zniechęcił, ponieważ tak jak już mówiłem, nie chodzi tutaj o bycie day traderem i tam na 5-minutowym wykresie klikać, natomiast bycie na bieżąco lub korzystanie po prostu z dobrych, sprawdzonych źródeł może dać Ci dużą przewagę niż po prostu kupno kilku altcoinów i myślenie, że będzie dobrze, liczenie na te wszystkie 100x czy tam duzi influencerzy, no nie w Polsce, ale ogólnie bardziej na zagranicznym Twitterze czy tam YouTubie, to dzielą się bardzo dzikimi wycenami niektórych coinów i to jest bardzo złudne. Jeśli jesteś ze mną dłużej na tym kanale niż dzisiaj, to wiesz już, że ja preferuję takie zimne, kalkulacyjne podejście do rynku. To mi się opłacało, przez to opłacało się być na bieżąco z tym kanałem. Ale to nie wszystko, ponieważ wkrótce podzielę się z Wami czymś, nad czym bardzo długo pracowałem. Ostatnio jestem nieco chory, więc chciałem, żeby wszystko było dopięte jak najlepiej. Jeśli już się za coś biorę, to biorę to na poważnie. I wkrótce, szczególnie na Telegramie, podzielę się konkretnymi informacjami. Tak jak mówiłem, link zostawiłem poniżej do tego publicznego Telegrama BitCave. Oczywiście na LCC również pojawi się jeszcze więcej informacji, co pozwoli w bardziej wydajny sposób po prostu wykorzystać To, nad czym tyle pracowałem, ale nie chcę jeszcze za dużo mówić, wkrótce się dowiecie. Tak więc bądź na bieżąco, dotychczas to się opłacało i ja nie zamierzam tego zmieniać. Tak więc widzimy się w kolejnym materiale już niedługo, więc subskrybuj i do zobaczenia. Cześć!